Dobry wieczór, witamy na pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami trener drużyny Lokomotivu Kubań Krasnodar, pan Siergiej Bazarewicz. Good evening. Welcome to the post-game press conference. Here with us is the head coach of Krasnodar team, Mister Sergei Bazarewicz. Coach, may we ask you for some post-game comments?
Yeah. Uh, okay, we uh, we uh, happy to win on the road, to get the first win uh, in the Eurocup. I hope it will be long road, and uh, you know, happy to beat a good team with a lot of talent. So, so it's it. About okay, about no, okay, you translate.
Co mogę powiedzieć po tym meczu? Na pewno jestem szczęśliwy z tego zwycięstwa. Mamy to pierwsze zwycięstwo i to jest zwycięstwo na wyjeździe, więc ono tym bardziej cieszy, cieszy, ale przed nami druga droga. No tak czy tak, podsumowując, mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwy z tej wygranej. Coach, continue.
Uh, okay, I believe we played pretty good first half. Uh, like, you know, we beat C S K A a few days ago, and we, we were kind of continue to play the same game. Uh, play good defense, good aggressive defense. That's why the difference was so big. And but I didn't really like the second part of our game because we, we became lazy, you know, and, uh, didn't execute what we wanted to execute, especially on defensive end. That's why we let the, the opponent scored a lot of points in the second half. I think we have to, you know, uh, well, we were talking about this, you know, in the locker room, so <laughs> I don't have to tell you everything. <laughs>
Jestem zadowolony szczególnie z pierwszej połowy. Mamy w pamięci ciągle mecz z C S K A, który graliśmy parę dni temu. No i chcieliśmy podtrzymać tę dobrą grę z tamtego spotkania. Dzisiaj też zaczęliśmy od bardzo dobrej obrony i to mi się podobało w pierwszej połowie, ale nie do końca gra mojej drużyny sprawiała mi radość w drugiej części gry. Staliśmy się mm, trochę tacy leniwi i nie do końca egzekwowali moi zawodnicy to, co planowaliśmy. Czy mamy jakieś pytania do pana trenera Bazarewicza? Do we have any questions?
Jedno pytanie króciutkie. Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Czy kto jest głównym rywalem Lokomotivu do zwycięstwa w Eurocupie? Who is your main, uh, main opponent to win Eurocup in your opinion?
Because for me, your, your, your favorite number one is.
Thank you. Uh, <laughs> you know, we just started, played the first game. It's uh, hard to say, you know, if you look at the paper, you know, somebody might, might be good, but then, you know, it's all decide, de- decided on the court. So, you know, it's hard to say after one game.
When you look at the paper?
On the, if you look at the paper, uh, this is another thing, you know, this uh, for sure, not for sure, you know, the system, uh, some EuroLeague team will drop to the Eurocup. You know, Khimki is definitely, you know, very good uh, roster, you know, playing with the same uh, coach, uh, what, three, four years, know the system, so they, they definitely, on the paper, again, very good. And especially, you know, like last year, they had this run, you know, without any uh, losses. But then they lost at the, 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 the important moment. But then, well, I think uh, Karşıyaka, you know, in our group, uh, it's always uh, tough to play in Izmir uh, because of the fans. You know, fans are just very loud. Maybe the, you know, the loudest fans in, uh, in, uh, in Europe. We have a great fans, by the way, in uh, Krasnodar, but they are not that loud. Uh, so, well, I don't know. You can name maybe. You can help me. <laughs>
I cannot help you.
Why?
Because I don't know the seven teams from EuroLeague.
<laughs> Huh? You don't?
I don't know these teams from EuroLeague.
Okay, yes, exactly. This is the thing. They, they okay, they will be, you know.
You're right, yes, yes. Mm-hmm.
Yeah. Uh, but there are some teams, you know, in Eurocup who can play in EuroLeague for sure. And we have a pretty good roster. I, uh, I think we could play in EuroLeague too.
Mm-hmm.
And not be, you know, like. But you okay? I don't. <laughs>
Dopiero zaczęliśmy, więc trudno jest wytypować tak do końca faworytów. Kiedy spojrzymy na papier, na to, co mamy na papierze, no to tak naprawdę możemy wskazać te lepsze i mm, słabsze zespoły, ale wszystko będzie decydowało się tak naprawdę na parkiecie. Jeśli chodzi o papier, o to, co mamy na dzisiaj, no to trzeba wziąć pod uwagę przede wszystkim to, że będą jeszcze drużyny w Eurocupie, które odpadną z Euroligi i to na pewno będą bardzo groźne zespoły. Chimki to na pewno jest zespół, który będzie jednym z faworytów, w szczególności dlatego, że mają od trzech lub czterech sezonów tego samego trenera i grają systemem, który już wszyscy znają, więc na papierze na pewno oni są dobrzy. To była drużyna, która w poprzednim sezonie miała wspaniały run bez porażek. No, oczywiście przegrała wtedy, kiedy rozgrywały się kluczowe momenty rywalizacji. Na pewno będzie ciężko też w naszej grupie grać z Izmirem, bo to jest drużyna, która mm, zdaje się ma chyba najgłośniejszych fanów w Europie. My też mamy dobrych fanów w Krasnodarze, ale chyba jednak mimo wszystko nie są oni tak głośni jak ci w Izmirze. No i mogę jeszcze powiedzieć, że są na pewno takie drużyny w Eurocupie, które spokojnie mogłyby zagrać w Eurolidze. Moim zdaniem do takich zespołów należy mój zespół.
Can you, uh, one more question, sorry. Uh, and this is, it's not provocation.
No, no.
Can you say, uh, uh, can you say something, anything good about Stelmet Zielona Góra after this game?
Czy może pan powiedzieć coś dobrego na temat Stelmetu Zielona Góra po tym spotkaniu, jeśli ktoś nie zrozumiał?
Uh, <laughs> uh, look, uh, as I said, you know, they have a talent. We were talking about the game, who is better, you know, compare the teams we played. And, you know, my assistant coach said, you know, they are, they are talented. You know, the problem is, you know, the I think the difference was so big, you know, and the, and we kind of decided the game early, uh, because, and that's what we wanted, you know. They didn't face, you know, last, you know, first two games in a, in the Polish uh, championship. They didn't have this, they didn't, they didn't face this defense. Yeah, this is the, you know, uh, you get used to this, you know, like, uh, so, and, uh, I knew this will be our advantage, and, you know, and we were motivating players, you know, to, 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 to play the same defense we were trying to play, uh, against C S K A, let's say. And that's why I'm disappointed with the second half, because we started, we, we, we were lazy, you know. This, that's, that's, uh, you know, you can make mistake, but you can be lazy. Uh, but you know, the, uh, Zielona Góra, they, they, you know, they have a talent. You know, they, they have good Polish players. Uh, I believe they work hard. Uh, you know, Koszarek, if you, I pronounce right. You know, I make your job very difficult, you know, but you were very good, you know, uh, tra- translating this, unbelievable.
Very, very good.
You know, I'm here.
I'm trying.
No, <laughs> I really, uh, <laughs> uh, no jokes. Uh, okay, you wanna...
A lot of sweat. No, no, continue, coach.
Okay, <laughs> you want to show more skill.
I'll be doing my best.
<laughs> uh, you know, Koszarek is a very, you know, good point guard. Uh, Bert is, you know, Bert is always like, you know, in a certain day he can kill anybody. Sometimes his own team, but I didn't say this. Uh, so, so, uh, it just, you know, maybe this is the beginning, you know, and we were too, too good maybe, you know. I don't think, you know, they, they, they will be tough to beat, I believe, in a group, for sure.
Now it's my turn.
Yeah, yeah. <laughs>
Jeśli chodzi o Stelmet Zielona Góra, na pewno możemy powiedzieć, że to jest, czy mogę powiedzieć, że to jest drużyna, która ma utalentowanych zawodników. Mój asystent powiedział, że to jest naprawdę Dobry zespół, zespół utalentowany, ale to, co dzisiaj zaważyło na, tak, na takim, a nie innym wyniku, to nasza obrona w pierwszej połowie i mogę z pewnością powiedzieć, że w pierwszych dwóch meczach um, polskiej ligi Stelmet Zielona Góra nie mógł zmierzyć się z taką obroną, z jaką zmierzył się dzisiaj. Wiedziałem, że będzie to przewaga po naszej stronie i motywowałem właśnie pod tym kątem moich zawodników, ale mimo wszystko to, co powiedziałem wcześniej, jestem mocno zawiedziony drugą połową w wykonaniu moich zawodników. Macie bardzo dobrych polskich graczy. Trener wymienił tutaj chociażby Łukasza Koszarka. Powiedział też o <clears throat> Stevie Birdzie i mówi, że Steve Bird to po prostu Steve Bird, że są dni, kiedy może no, prawie że zniszczyć wszystkich na parkiecie, ale podkreśla, że to jest dopiero początek tego sezonu w Eurocupie i jego zdaniem drużyna Stelmetu Zielona Góra będzie drużyną, którą trudno będzie innym przeciwnikom pokonać. Czy mamy jeszcze pytania do trenera Bazarewicza? No more questions, coach. Thank you.
Thank you.
Witamy na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Jest z nami długo oczekiwany trener Andrzej Adamek, któremu oddajemy głos i prosimy o pomeczowy komentarz po tym trudnym na pewno spotkaniu dla całego zespołu.
Spotkanie jakie było, jak przebiegało, to każdy chyba miał możliwość zobaczyć. Generalnie potwierdziło się to, co w zasadzie chyba w dwóch, trzech wywiadach podkreśliłem. Atletyzm tej drużyny jest po prostu, jest po prostu inny. I to, co oni zaprezentowali, i, i do tego jeszcze chciałem podkreślić jedną rzecz. Profesjonalizm tej drużyny. Oni w niedzielę grali mecz z C S K A, przylecieli tutaj kawał drogi. Ja powiem tak, ja widziałem na rozgrzewce, że sprawy nie wyglądają dobrze, bo tak umotywowanej drużyny do, do spotkania ja dawno nie widziałem. Dawno nie widziałem czegoś takiego, żeby taka drużyna przyjeżdżając, yy, nie wiem, do Zielonej Góry tak była przygotowana do spotkania. Yy, generalnie mecz się skończył w pierwszej kwarcie. Po dosyć mocnym knockdownie już chyba w zasadzie do końca się nie dźwignęliśmy. I to no, generalnie to tak wyglądało. No, nawet na chwilę nie byliśmy w tym meczu tak naprawdę mm, równorzędnym partnerem.
Dziękujemy bardzo za ten komentarz i czekamy na pytania z waszej strony.
Panie trenerze, a nie chciał pan wstrząsnąć jakąś, jakoś zespołem? No bo przecież mecz trwa cztery kwarty i tak jak pan mówi, że w pierwszej już był knockdown, to tak troszeczkę dziwnie brzmi w ustach trenera.
No ale tak było. Pierwszy był knockdown, próbowaliśmy składu wyższego, mniejszego, strefy, wszystkiego. Naprawdę Z każdej strony. Na trzech rozgrywających, na jednego, na dwóch, nie wiem, obniżony, podwyższony. A do tego, zresztą to było widać reakcja. Reakcja jest taka. Yy, dosłownie to było takie zamroczenie jak po ciosie. Naprawdę, nawet najprostsze rzeczy zaczęły sprawiać problem. My nie potrafiliśmy zorganizować się co do prostych spraw, które były, nie wiem, yy, przećwiczone, yy, wyłożone i tak dalej, i tak dalej, a mimo wszystko sprawiały problem. Ponieważ decyzyjność w takich momentach jest inna. Jeżeli yy, zawodnik traci pewność siebie, no to wtedy zaczyna się zastanawiać. Jak się zaczyna zastanawiać, to jest początek problemów.
Panie trenerze, czemu tak późno? Właściwie w ogóle nie, w ogóle nie zagrał Kamil Chanas, no ta minuta to, to, to jest, no to nie zagrał tak naprawdę.
No to jest kolejne, ja mówię cały czas o tym atletyzmie. No tu jest, na początku, prawda, sytuacja była taka, że musielibyśmy naprawdę mocno oszukiwać w takim momencie, bo byliśmy, mielibyśmy po prostu bardzo niską drużynę. Proszę zobaczyć, kto gra na pozycji numer dwa, numer trzy, tak w, w Krasnodarze, w Kubaniu. Simon, Woronow. To są wszyscy ludzie, którzy tylko czekają na to, żeby umożliwić im sytuację, nie wiem, grę tyłem do kosza, wypracować pozycję sobie czy komuś innemu. I to jest, to jest ciężka sprawa. Naprawdę to jest ciężka sprawa, kiedy na, na wielu pozycjach, bo ja nie mówię o jednej, na wielu pozycjach jesteśmy, nie wiem, niżsi czy słabsi i musimy sobie w jakiś sposób yy, radzić ciągle. Nie wiem. My, my, my troszeczkę postawiliśmy wszystko na jedną kartę. Niestety dzisiaj no, nie był to dobry dzień. Skuteczność, po, poza tym no, tutaj trzeba podkreślić też wyśmienitą skuteczność Krasnodaru, bo jeżeli przyjeżdża taka drużyna i można liczyć na to, że ich skuteczność będzie w danym, w danym dniu trochę gorsza, można powalczyć. Jeżeli taka drużyna, która, nie wiem, jest wyższa, silniejsza i tak dalej, jeszcze to trafia, naprawdę bardzo ciężko.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytania?
A jeszcze, jeszcze przepraszam, bo tak, sorry.
Nie no,
Można?
Mogę?
No proszę.
Jeszcze, jeszcze jedno pytanie, bo tutaj trener, trener Krasnodaru powiedział, że Stelmet chyba się wcześniej w tych dwóch pierwszych meczach ligowych nie spotkał z taką obroną.
nie ucieknę. Dokładnie.
Jaka była tutaj, co oni takiego zagrali w tej obronie?
Ale to jest dokładnie to, co powiedziałem, to, zde, to nastąpiło zderzenie ze ścianą, to było coś nowego generalnie, ale nowego to jest z tego powodu, że jeżeli każdy ma naprzeciwko siebie, nie wiem, zawodnika szybszego i wyższego, to jest niesamowicie. To, i to było widać po każdym z naszych graczy. Tutaj nie, nie trzeba wymieniać nazwiskami. Każdy z naszych zawodników miał problem, wydawałoby się czasami w oczywistych, otwartych sytuacjach. Penetracja, blisko kosza, o, prawie minięty zawodnik, a jednak ten prawie minięty zawodnik albo drugi gdzieś blok, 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 albo wymuszony rzut i rzut ciężki, jakiś taki nienormalny. To jest to, No, no, no generalnie tak to wygląda. Generalnie tak to wyglądało dzisiaj też.
Musiał Steve'a Birda zapytać, obwołany już tutaj gwiazdą ligi, nie wiem, w Zielonej Górze drugim Walterem Hodge'em, yy, no tu też się zderzył tak z, z europejską właściwie.
A to...
Czy, jaka jest jego wartość jakby według pana na rynku europejskim, nazwijmy to, patrząc na ten dzisiejszy mecz i w ogóle?
Wie pan co,
Czy, czy obwołujemy go gwiazdą za szybko, czy, czy nie? Jak, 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 jak?
ja, ja jestem generalnie daleki od tego, żeby jakiegokolwiek zawodnika wyciągać z szeregu i zrobić z niego gwiazdę od razu po dwóch czy trzech meczach. Bo tak naprawdę to szkodzi. To szkodzi. Przede wszystkim drużynie. I teraz i jak ocenianie, jaką gwiazdą jest Steve Bird. No Steve Bird pokazał, nie wiem, widział pan, na przykład w meczu z Uniksem, gdzie drużyna, gdzie generalnie obrona Uniksu była naprawdę to, co mówiliśmy wcześniej, dużo gorzej zorganizowana niż drużyna Krasnodaru.
Mhm.
Na, no, pokazał, że potrafi grać. Ja trzeba też sobie szczerze dodać, że do, w takich meczach dochodzi też zawsze jakaś dyspozycja dnia i tak dalej. Pewnie gdyby Steve postawił sobie za cel dzisiaj, nie wiem, rzucić dwadzieścia punktów czy dwadzieścia pięć, to pewnie by ich rzucił, no, zamiast, nie wiem, tam próbować gdzieś podawać. No tylko, tylko nie o to chodzi.
A propos tej dyspozycji dnia, Łukasz Koszarek od początku, dyspozycja słaba już go w trzeciej minucie pan właściwie tam zdjął.
Znaczy, ale to Łukasz w zasadzie w trzeciej minucie dlatego, że yy, ja wiedziałem, jaki będzie scenariusz tak naprawdę. Troszeczkę analizowałem pewne rzeczy przed meczem i no w pewnym momencie to, to było od razu znak na to, że musimy chronić naszych rozgrywających przed faulami, bo Delani bardzo dużo gra tyłem do kosza. Dzisiaj się stało tak, że ten pierwszy kontakt, pierwszy faul Łukasz dostał bardzo szybko. Od razu zareagowaliśmy, żeby nie było drugiego faulu szybkiego. Wszedł Steve Bird. Ale też Delany miał problem zdrowotny i nie grali w zasadzie później tyłem do kosza, więc mogliśmy sobie pozwolić też przez pewien okres czasu na to, aby oni grali razem na boisku, bo pewnie w innej sytuacji mogło być ciężko.
Ostatnie pytanie jeszcze do tego, co pan powiedział na początku. Teraz mi się przypomniało, że jeden z pańskich koszykarzy powiedział, że rzeczywiście Lokomotiv zaangażowany, umotywowany, a my z za małym zaangażowaniem wyszliśmy i motywacją. Coś pan widział z kolei w swoim zespole już na rozgrzewce może?
No, na rozgrzewce może nie, natomiast w meczu było widać, ale ja myślę, ja twierdzę, tak mi się wydaje, to jest moje zdanie. To jest reakcja po tym ciosie, że tak powiem. I od tego się chyba wszystko zaczęło.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania do trenera Adamka? Jeżeli nie ma, to dziękujemy za ten wieczór i zapraszamy na kolejne.
Dziękuję bardzo. Dzięki.